Czeka go tam śmierć.
Jak biznes ma iść gładko, to Allegro Biznes. Kupuj wygodnie na fakturę i w jednym miejscu. Produkty dla swojej firmy, te codzienne i specjalistyczne, znajdziesz na Allegro Biznes. Jak tak, to Allegro.
Teraz w Agacie wielka promocja na tysiące dodatków. Drugi produkt pięćdziesiąt procent taniej. Albo trzeci, wow, dziewięćdziesiąt procent taniej, tak, aż dziewięćdziesiąt procent taniej. Kupuj lampy, dywany, tekstylia, akcesoria kuchenne i wiele innych.
Nawozić czy nie nawozić?
Nie pytaj, czy nawozić, tylko czym nawozić. I sprawdź polecenia ekspertów, dla których faworytem jest Florowit i jego taktyka mistrza trawnika.
Nawożenie, nawodnienie, koszenie. Nawożenie, nawodnienie, koszenie. Florowit, mistrzowski trawnik w formie mikrogranul, rozpuszcza się i wchłania szybciej, zapewniając najwyższą skuteczność.
Dzięki temu uzyskasz trawnik idealny, z najwyższej ligi.
Florowit, taktyka mistrza trawnika.
Na opryszczkę Hascovir. Hascovir Control Max uderza w wirusa opryszczki i zapobiega jej nawrotom.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Odkurzacz Electrolux Power Hygienic osiemset z technologią aktywnego mopowania. Z innowacyjną stacją myjącą, oddzielającą brudną wodę, mopowanie będzie jeszcze skuteczniejsze. Ciesz się idealnie czystym domem.
Jest radość i mega radość, bo startują mega raty na Allegro. Marki premium z kategorii elektronika w mega niskich cenach i nawet do pięćdziesięciu rat zero procent. R R S O zero procent. Jak tak, to Allegro.
Gośka jest super, najlepiej wie, jak ratować zwierzęta. Ale gdy uderza ostry ból, nawet super kobieta potrzebuje super wsparcia. Ibum Super Max z siłą maksymalnej, potrójnej dawki ibuprofenu uderza w ostry ból. To najsilniejsza kapsułka z ibuprofenem. Ibum Super Max, najsilniejszy na ostry ból. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Najcenniejsze są wspólne chwile. Przeżyj rodzinne przygody z nowym S U V-em Seal U D M I o zasięgu ponad tysiąca kilometrów. Poznaj superhybrydę wyposażoną w zaawansowane technologie i poczuj komfort podróżowania klasy premium. Teraz S U V Seal U D M I jest dostępny z sześcioletnią gwarancją producenta w wyjątkowej ofercie wyprzedażowej.
Czy korzysta pan z usług Bociana?
Tak, bo to polska firma.
Każdy korzysta.
Od dwudziestu pięciu lat odpowiedzialnie wspieramy Polaków. Zadzwoń sześćset sto sto. Bocian Finanse to jest to. Bocian Finanse to marka należąca do Everest Finance S A, który jest pośrednikiem kredytowym.
Krowy nakarmiłeś?
Nakarmiłem.
Kurom dałeś?
Dałem.
A prania pewnie nie zrobiłeś.
Zrobiłem, bo nowe kapsułki Mil kupiłem.
Jest czysto, pachnąco, milutko.
dwadzieścia sześć godzin seriali?
Tak, z nowym iPhone'em szesnaście S baterią na super długo. Teraz w Media Expert w ratach zero procent. Media Expert. Włączamy niskie ceny.
Internet? Zrezygnowałam. Teraz mam najszybszy światłowód od Orange i nie płacę abonamentu przez rok. Tak o! A skąd wiem, że najszybszy? Stąd.
A do światłowodu telewizja.
Aż dwieście sześć kanałów. W tym Eleven Sports. Tak o!
Też przyjdź do Orange i zmień swój internet na Orange Światłowód z telewizją. Teraz abonament zero złotych przez pierwszy rok. Tak o, bo Orange tu jest.
Chroń skórę maluszka i zadbaj o jego sen. Technologia Pampers Instant Dry sprawia, że skóra dziecka pozostaje sucha. Pomaga także zapobiegać przeciekaniu pieluszki. Teraz maluszek może spać komfortowo aż do rana. Pampers.
Majówka za pasem? Przygotuj się w niskich cenach z Jula. Zapraszamy do zapoznania się z naszą szeroką ofertą dla domu, ogrodu i wypoczynku. Teraz nic cię nie powstrzyma.
Dodaj świeżości do codzienności i odkryj czternaście smaków Mentos Discovery. Jest tu fresh.
Tak się czujecie, gdy wypożyczacie kampera i spełniacie marzenia o wspólnej przygodzie. W oszczędzaniu na przygody pomoże Santander i sześć procent na koncie multioszczędnościowym. Santander Bank Polska pomaga w ważnych dla Ciebie sprawach.
Kiedy widzisz ten znak, to wiesz, że zaraz będzie creme de la creme produktów o kremowej konsystencji. Twaróg śmietankowy Piasecki, produkowany z wyselekcjonowanego mleka, wyróżniony znakiem jakość tradycja. Niedaleko pada jakość od tradycji.
Nawet nasza mistrzyni, Ola Mirosław. Potrzebuje czasem się oderwać.
Ale twoje pieniądze niech trzymają się mocno. Nawet na osiem procent na mistrzowskiej lokacie. Bank Credit Agricole.
Winda? Schody. Powoli, powoli. A my z K P O? Będziemy szybciej. Nowe miejsca dla małych. Nowe piętro? Bezpieczeństwo. K P O. Przyspieszamy Polskę. To co? Wsiadasz?
Kiedy byłam na studiach, mówiono, że S M A jest wyrokiem.
Ninka była małą kropeczką, która gasła.
Stawka tego remontu jest najwyższa. Uśmiech i radość dzieciaków.
Nasz nowy dom. Premierowy odcinek w czwartek o dwudziestej dziesięć w Polsacie.
Oskar Madeja?
Tak.
Przepraszam pana, bo my w sprawie Natalii.
Asia naprawdę jest super.
Ty w każdym znajdziesz zalety.
Zostałem na noc, a dzisiaj się wprowadzam.
Przyjaciółki. Premierowy odcinek w czwartek o dwudziestej pierwszej piętnaście w Polsacie.
To już ostatni castingowy odcinek.
Doceniam to, że masz taki silny głos.
Wow.
I everybody!
Zaskoczenie!
Wykończą mnie w tym programie, przysięgam.
To była jak bajka Disneya.
Tu jest jakość.
No właśnie.
Tu jest wszystko.
Jurorzy będą musieli wspólnie wybrać półfinałową szesnastkę.
Ja mam mieszane uczucia.
To mi się podoba.
Must Be The Music w piątek o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć w Polsacie.
Crispy.
Zastanawiasz się, dlaczego dookoła słyszysz crispy? To znak, że musisz przegryźć coś naprawdę pysznego. Kinder Crispy. Trzy chrupiące wafelki wypełnione mlecznym i kakaowym kremem, oblane mleczną czekoladą z kawałkami ciastek. Kinder Crispy. Chrupie świetnie, smakuje jeszcze lepiej.
Zatrzymaj się na moment z Kinder Country i ciesz się chwilą dla siebie. Prażone zboża, mleczne nadzienie i pyszna czekolada. Kinder Country. Odzyskaj swój rytm. Gośka jest super, najlepiej wie, jak ratować zwierzęta. Ale gdy uderza ostry ból, nawet super kobieta potrzebuje super wsparcia.
Ibum Super Max z siłą maksymalnej, potrójnej dawki ibuprofenu uderza w ostry ból. To najsilniejsza kapsułka z ibuprofenem. Ibum Super Max, najsilniejszy na ostry ból. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Czy korzysta Pani z usług Bociana?
<laughs> No pewnie, czemu nie?
Dlaczego w Bocianie? Bo to polska firma.
Od dwudziestu pięciu lat odpowiedzialnie wspieramy Polaków. Zadzwoń sześćset sto sto. Bocian Finanse to jest to. Bocian Finanse to marka należąca do Everest Finance S A, który jest pośrednikiem kredytowym.
Mocny, mocny, mocny start! We wtorek i środę z Kaufland Card mleko łaciate trzy i dwie dziesiąte procent, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za litrowe opakowanie przy zakupie sześciu, a woda źródlana Primavera dziewięćdziesiąt siedem groszy za półtora litrową butelkę przy zakupie sześciu. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Jak wiosna, to wszystko kwitnie. Jak wszystko kwitnie, to i ty rozkwitasz. A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród tysięcy produktów na wiosnę w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Znasz to uczucie, kiedy kończysz odkurzanie i pojemnik na kurz opróżnia się sam? A ty szukasz kolejnego powodu, żeby posprzątać? Z odkurzaczem bezprzewodowym Samsung Bespoke A I Jet i automatyczną stacją czyszczącą czystość osiągasz z lekkością, wygodnie i bez kontaktu z kurzem. Efekt tak wciągający, że każdy powód, by znów odkurzyć, jest dobry. Samsung Bespoke A I Jet. Czysta przyjemność.
Nie zaśpij, bo tylko do niedzieli w Agacie promocja na wszystkie produkty. Do dwudziestu pięciu rat zero procent i do wakacji nic nie płacisz. Albo sto złotych na następne zakupy za każdy wydany tysiąc. Zyskaj do dwóch tysięcy złotych.
Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Tato, zobacz! Klocek!
Co? To to sprawdzisz?
Już, już.
Zobacz! Ha! Ha!
Nie przeskroluj życia.
Synu.
Czasu nie da się cofnąć. Spędzaj go z bliskimi. Fundacja Orange.
Przy ulicy Finansowej mieszka Kacper, któremu potrzebny jest większy monitor. Na chwilę? Za chwilę! Z pożyczką na chwilę dla nowych klientów do czterech tysięcy złotych z R R S O zero procent. Weź na provident kropka p l. Provident. Jest dobrze.
Multirabaty w Media Expert. Im więcej, tym taniej. Drugi produkt w promocji trzydzieści procent taniej lub trzeci pięćdziesiąt pięć procent lub czwarty osiemdziesiąt procent lub piąty za złotówkę. Na przykład kup w zestawie piekarnik Bosch z funkcją AirFry i płytę indukcyjną Bosch z funkcją Smart Hood Automatic, a zmywarkę Bosch z trzecią szufladą na sztućce i systemem ochrony AquaStop z kodem rabatowym kupisz za niecałe dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych, aż pięćdziesiąt pięć procent taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Wszystko mówi mi, mi, mi. Aktywuj kupon w aplikacji B P Me i tankuj wysokiej jakości paliwa B P z technologią Active do trzydziestu groszy za litr taniej. Pobierz aplikację, zbieraj punkty i oszczędzaj w programie B P Me.
Tata zrobił mi opony!
A dla nas kupił? Super, bo na weekend wyjeżdżamy.
Marka, model, rok, kup.
Odkryj szybki i prosty sposób na bezpieczeństwo. Wejdź na oponeo kropka p l i zmień opony na lepsze w dwadzieścia cztery godziny.
Mm.
To Spicy McCrispy?
Mm, nie, to Bacon Supreme.
Soczysty i chrupiący kawałek kurczaka w trzech odsłonach burgera McCrispy. Schrupie całą uwagę.
Odśwież mieszkanie fantastycznymi ofertami z Jysk. Rabat do sześćdziesięciu procent na wybrane materace, kołdry, poduszki i inne artykuły do sypialni. Na przykład kołdra za sto czterdzieści pięć złotych. Rabat sześćdziesiąt procent. I pamiętaj, że oferujemy trzydziestodniową gwarancję ceny. Jysk!
Scandinavian Sleeping and Living.
Darmowa dostawa z Amazon kropka p l. Oryginalna rozrywka. Masz to w Amazon Prime za czterdzieści dziewięć złotych na rok.
Na opryszczkę Hascovir.
Hascovir Control Max uderza w wirusa opryszczki i zapobiega jej nawrotom.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Coś bym zmieniła. To chodź do Roska.
Hej, sprawdź kolekcję Brasza by Maksymeczka. Makijaż od topowych influencerów oraz nowy korektor wygładzający. Tylko w Rossmannie.
Świetna zmiana. Z Rossmanna.
Każdy poniedziałek maja z premierowym megahitem.
Teraz już nikt cię nie uratuje.
Samarytanin.
Ilu was jest? Trzynastu. Wszyscy żyją.
Trzynastu.
John, mamy problem.
Przymierze.
Pokażcie, co umiecie, tylko szybko i ma być zabawnie.
Dżentelmeni. Majowe poniedziałki z premierowymi megahitami w Polsacie.
Do wspólnego oglądania programu zaprasza jego sponsor, firma Olimplabs, producent magnezu w kapsułkach Chelamag B sześć Forte.
Sponsorem programu jest promotor filmu kinowego Lilo i Stitch.
Jan, chcę porozmawiać z matką.
Yes, yes.